Who's that Pokemon?
Bobby Lashley, that's it, I'll be a son of a bitch!
Największy zbrodniarz.
Cześć, siemano wam wszystkim, z tej strony TheWhiskas, a to jest ostatni odcinek z Crasha Bandicoot 3. Dzisiaj przechodzimy ostatni sektor. Ze mną jest, jak zawsze, Patryk
Wstać.
i Karolek.
Tam.
Witam, witam. Dobra. Ostatnie poziomy do 21 do 25. Co to było to? Dobra, przechodzimy najpierw samoloty.
O, zapomniałem Stereomixa wyłączyć, jeszcze filmik odpaliłem.
A no spoko. To chyba będzie najdłuższy odcinek, jaki na razie był. Nie chce mi się go ucinać. Let's go, let's go. Tu musimy rozwalić samoloty z dwoma silnikami. Tu mamy utrudnione zadanie. Mylimy sterowce w poprzednim odcinku. Padaj. Co? Tego się nie spodziewałem. Okej. Czyli już wiadomo, że będzie... Nie będzie zbyt easy. Trochę szybko mnie zniszczyli. Spadowa.
500 zł renty za 35 lat pracy. Oszukali mnie banda złodziei polskich decydentów, kurwa.
Oczywiście powracają efekty dźwiękowe. Jeszcze tylko 3. Bawimy się w War Thunder. Fuck damage. Apteczka fast. Traf. No o, dobra.
Ostatni! Fuck my life. Masakra. Nie, please. Ostatni.
Pozdrawiam wszystkich nieserdecznie.
Kurwa, kurwa.
Jezu, 2 HP, nie wierzę, nie. Już myślałem, że będę znowu powtarzał.
Napisałem. A co napisałem tam, napisałem
Chciałbym wszystkim przekazać ważną wiadomość. Nie oglądajcie tego grubasa.
<laughs>
To jest gruby. I robi słabe
Mamy
No Norbert powinieneś powiedzieć tak, tak.
odcinki.
pierwszy kryształ. Wiesz, on tak cicho gada, że go nie słychać, więc...
<laughs> Specjalnie to było. <laughs>
Dobra. Tu widzę, wszystkie poziomy są hard fuck. Fuck.
Hardpack?
Hard fuck. Speed limit. I perfect start na dęba lecimy.
To teraz puszczę. To co ma być, to mógł dobieraj.
Every day, day, day.
Ja tu puszczę coś. To jest
To jest hard bass.
albo to.
Czemu mi się Andrzej przypomina?
<laughs> Bo to jest z tego intra chyba to miałem.
Tak.
Lecimy kurwa tutaj.
Kurwa, pierdolisz.
Ja.
Ej,
Ten poziom przeszedł gładko. No nie powiem.
to jest najlepsze.
No tata, znów nie działa to wideo.
Znowu się Pokaż!
No! No
Kurwa, w mordę jebane znowu się stało.
No nic
I jeszcze nowe wideo na gwarancji. Znowu nie chodzi?
Poza kontrolą.
Kurwa, może płyty nie ma. No jest płyta, kurwa, jest włożona płyta, w mordę jebane. Wszystko się zacina, kurwa. Wszystko się zacina, kurwa. Ja to naprawię, mordę jebane. Kurwa. Ja to naprawię, kurwa. Naprawię to, kurwa. Ja pierdolę.
Dobra. Trochę.
Babciu, zrób mi kanapkę! Kurwa, znów z tym pasztetem!
Znów z tym pasztetem.
Drogi wysoki sądzie, to była tylko gra. Co prawda byłem terrorystą, ale na Dedas 2.
Bo jedni wolą grać, a drudzy w parkach, a my wolimy grać.
A inni stać.
Ja, na razie jakoś idzie. Bo tam trochę krótsze to możecie puszczać, to będę bardziej zadowolony. No co to? What the fuck? Fajnie wywaliło. Nie powiem. Ech. Nie ma ich. Fast, fast, bo tu musimy trochę przejść. No nie, jeszcze jest to na dźwięku. Chyba, że to mi wywaliło, to... Fuck. Przeciął mi. Uuu, ładnie bez TNT. Dobra, a tu będę ostrożny. Mnie jeszcze przetnie. No easy on me.
No nie, no to się spieszyć, co, a tu takie coś. Dobra. A, tu muszę poczekać. No i tu już ten bonus jest niedostępny, widzę. A był dostępny. No, biały diament, czy tam... Niebieski, co ja mówię. Czy ja mam dzisiaj pecha, czy co? Może jeszcze w TNT wlecę i będzie lepiej. Fuck this shit. Mówiłem, że będzie to najdłuższy odcinek. Same faile i nie tylko. Uuu, ale jabłek. Okej. Teraz przecina. I atak. Kolejny, ile tego mamy? Co tu nas czeka? Dywanik. Z wazonami. Tutaj jest nic, ok. No i mamy pierwszy bonus. Bonus BGC. Yo, yo. Te poziomy to nie... Te poziomy to chyba są trudniejsze niż ostateczny boss. Jak to dla mnie tak. Ale to... No nie. Nie. <laughs> Tylko dla mnie. O, coś tu mam. Dzwonię. Oso, dobra. Halo?
No.
Norbert, kontynuujesz nagrywanie, czy
Halo. Halo, halo.
No jest...
co?
Uff.
Zdjęcie na Facebooku.
Dobra, sorry za chwilę przerwy, ale problemy techniczne. Jesteśmy z pełną ekipą znowu.
No, witam wszystkich.
Dobra, powracamy do bonusa. Pierwszego bonusa. Na tym, jak także zacnym odcinku. No i znowu jabłka miodzie.
Nie skapłeś się?
I coś... Co się nie skapłem?
Ja mówię do Karol.
Ale co?
Aha, przecież zapomniałem.
Powtórz.
No zobacz, kiedy to zdjęcie już jest wrzucone.
Dawno temu.
2013, 11 październik.
Jeśli mam dobrze przepisane klawisze, a nie mam, to bym mógł wyciągnąć bazuka na jabłka. A że sobie nie przepisałem.
Nie! Przepisałem! To te fucking przeszkoda mnie będzie wnerwiać. Pierdzielę, no to są tylko dwie czy trzy skrzynki nitro. Nie, dwie, no i jej.
Wyłącznie.
Jest! Jest! Udało mi się, ziomek. That's right.
Do sądu. Przez O, O, S, O. <laughs> Ja pierdolę. Zamknął. To NPC proszę specjalnie.
Kurde, no nie mam przepisanych klawiszy, zapomniałem na bazukę. Fuck this shit. Dobra. By the way, lecimy dalej. Tu nam rzuci nam granat.
<laughs> I co kurwa, szachmat. <laughs>
Myślicie, że jesteście bonzo.
No.
A wy kurwa nie jesteście poważni.
Tak? Dobra.
Jesteście kurwa gnojami jebanymi.
Ja też się cieszę z tego powodu, ale... Trzeci kryształ... Nie, to jest kryształ. Trzeci kryształ, ziom, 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 ziom. O, i tu mój ulubiony poziom. I no, że nie mam bazuki przepisanej na klawisza.
Crash, Coco.
Kał, kał. To... Mam nadzieję, że nie będzie problemu z jedną przeszkodą. Dobra, no i zaczynamy. To jest miasto Neo Cortexa.
Pluję na was totalnie.
No kurde, dobra.
Macie. Którzy w chuja grają. Bo myślicie, że kurwa ja jestem chory? Wy jesteście kurwa chorzy.
Jak tam spędził wakacje? Co nowego?
Nowa przeszkoda, to jest ten robocik, co powinien schodzić na bazukę, nie?
Przetwarzanie filmu pozostało 31 minut. To przetwarzanie jest głupie.
Nagrałeś jakiś film?
Przetwarzanie jest jeszcze easy.
No, ten wczorajszy to nagrałem. Wrzuciło mi się to chłopie chyba w 10 minut, albo 5.
Co nagrywałeś?
No to co wczoraj, nie? Tylko Need for Speeda. To nie mogłem go z niczym renderować, bo nie mogłem znaleźć filmiku. W sumie już mogę usunąć tą wersję 8-gigową, żeby nie zajmowała miejsca.
Go fast, my friend. Takie sorry, że nie zbieram tych skrzynek, no ale nie mogę, no nie mam przepisanych, o. Tu bym musiał wyciągnąć, a nie mam.
O T-Bolt jakiś filmik wrzucił, co obejrzę. Albo chuj.
Gruby, staraj się nie przeklinać. Pamiętaj, że widzowie Norberta znajdują się w przedziale wiekowym od 10 do 14 roku życia.
Czyli taki ty.
Ja właśnie.
O kurde sy.
Okej, jakby to tutaj. Oho, dotknęło mnie, proszę bardzo.
<laughs>
Fuck this, to chyba nie. Przekroczyłem limit żyć. Najwięcej straciłem we wszystkich odcinkach.
Tomku. Karolek teraz. Woodcamp.
Zobacz.
Co? <laughs> Jaki tuglek? <laughs> Tamten jedzie, kurde.
Tchuklaj. Jakim prawem mnie to żgnęło?
Tak, tak, o. Ten drugi to ja jestem.
Epilepsji.
Pamiętasz tą stronę, Karolek? Co ci teraz wysłałem? Jaki był numerek na lipę?
Hmm?
Jaki był numerek na lipę?
Nie pamiętam. A to czekaj. Na YouTube to jest.
Co? Co?
To jest na YouTube.
Na YouTube. Na YouTube, na YouTube.
Na Skype'ie wysłałem.
O.
Zobacz na Skype'a.
So fucking scrap. I know, I know.
22 sekunda.
To jest?
Norbertowi chyba mama do pokoju weszła. Nie no, tak nie.
Serious?
Na nibus.
Fuck this bonus. Nie przechodzę tego. Bo tu trzeba mieć to coś tam. No, tu widzę był bonusik. I lecimy dalej. Tu, tu, tu.
La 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 la.
Jak to mam tutaj? Leci w tył, odpala z prawego.
No.
Urrr, szybko, fuck. Czyżby to jest ten moment, że została ostatnia plansza? Mam nadzieję, tak? 21 przeszedłem. 22, 22. Tak, to jest ten moment, 25. Najgorszy. Z tymi świetlikami, gównami. Trzeba się męczyć. Mam nadzieję, że mi starczy
Zabawka mi się jeszcze wypięła później, nie?
miejsca na dysku.
Znacie jakieś rymy do słowa Sylwia?
Nie, tak, nie.
Nie ma rymów do Sylwia.
Jak to nie?
Jakbyś se znalazł, to by na pewno jakieś były.
Sylwia Relikwia.
Bardzo, bardzo dobry rym.
Sylwia Oliwia.
Fuck.
The Police.
Sylwia Skandynawia. Nie, to się nie rymuje.
Jak ja tam miałem przejść, jeśli tam nie było świetlika?
Sylwia Olejna.
O, teraz tak nagle jest. Nice, nice.
To było specjalnie zrobione, żebym maskę stracił. No tu ja chcę na glebę skoczyć, ja tu. Tu trzeba szybko lecieć z tematem, bo mi świetlik ucieknie i będzie po... No i już mi ucieknie. Brawo!
Ło, przepraszam.
Yeah, mam potrojeczki tu, tu, tu.
Ale mi się śmiać, Jezus Maria. Śmiać mi się. No po prostu chce mi się śmiać.
Okej. Mam nadzieję, że ten bonus będzie lepszy. Nie będzie trzeba tu Nie, please, nie, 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 to już tam coś źle, złego. A nie, to git jeszcze. Nie, ten bonus też jest zły. No, na full speed hacku, bo tutaj, jak dobrze pamiętam, z PSP świetlik mi uciekał. To tu muszę szybko lecieć. Zostawię sobie do skrzynki. Ważne, że bonus będzie O dobra, jest git. Się udało. Jedno życie zawsze na propsie.
Tak, nie.
Jest, a Baker. A Little Mate Baker. Mam dwie maski? Mam. No i o to chodzi. Kryształek jest, jest. Wąż rzeczny, tu. Tak. Nie wiedziałem, ale to już końcóweczka poziomu.
Musicie być mocni, drodzy bracia i siostry.
Co?
Musicie być mocni tą mocą, którą daje wiara.
I don't believe this is...
Dobra. Mamy tu bossa Neocortexa. Lec do dzieła. Mam nadzieję, że pójdzie mi z nim szybko.
Jak siedzieć, to kurwa, zaznacz się
Czy to łeś psa, nie pierdolisz się, kolego.
Lądujesz, parę się
Crash Bandicoot for the last time!
Trzymamy.
Give the crystals to me!
Pusto.
Nie, dobra.
Dobra.
No i zaczynamy. Starcie z ostatnim bossem.
Może dodamy kogoś do tej rozmowy.
Dwie maski się biją między sobą.
Norbert, jak mam przetwarzanie i wyłączę przez przypadek okienko z YouTube'em, to się to skasuje.
Tak.
No to fajnie. Czyli muszę od nowa znowu przesyłać.
Fast. Fuck. No i good job, bo zrąbałem. Mamy dwie maski walczące obok siebie. Nie dość, że musimy jeszcze ich unikać, to jeszcze to co robi. Nie, no to... Ja naprawdę, szkoda, że dzisiaj to nagrywam, bo aż kaleczę to.
Szkoda, że dzisiaj.
Ej, to nie działa. Myślałem, że to będzie w linku.
No, tutaj.
Naprawdę, nie wiem, co to się robi, ale zawsze gustu z łatwością. I tamte poziomy.
Ej, nie chce mi się otworzyć.
To może przerwij nagrywanie i wstaw to jutro.
Nie, ręki nie chce mi się. Dobra. Udało się. Do dziury go.
Taki skurwisyn z ciebie.
Jedno życie stracił. Mam nadzieję, to chyba teraz będzie najgorsza przeszkadzajka tych masek. Ale przynajmniej wiemy, że kręcą się w ósemkę taką. Więc możemy jakoś to tak unikać. O, blisko było. Jest! W ostatnim momencie. Szybko, szybko. Szybko. Jest. I ostatnie życie jego. Okej, teraz maski będą się skupiały tam, gdzie ja zawsze i zawsze tam, gdzie ja stoję, tam będą się biły. Więc to jest takie dziwne.
Może dodamy Andrzeja do rozmowy.
On jest tutaj.
Nie ma. Ja już będę mógł Halo, Andrzej?
No cześć.
Dostał haksa, leci i padł.
Andrzej,
Nie, ja nie gram dzisiaj. Zaraz idę w kulki grać.
A no dobra.
<laughs>
Tak oto przeszliśmy ostatniego
Może później zagramy, co Andrzej?
No dobra.
bossa.
Ale to ja teraz sobie idę, bo walę konia.
Ostatniego bossa i całą grę.
Norbert nagrywa filmik, tak?
Defeated again! This is not fair!
No, wiedziałem. Dobra, to
Okej.
Maybe I should retire to a nice big beach with a
ja stąd idę. Nara.
Co za debil.
nice big drink and a woman with nice big bags of eyes for my head. It's not over, Bandicoot. There are still the gems.
Patrz, wpierdolił ci się na nagranie i gadał głupoty.
A chance to triumph!
Idiot.
Typowy Andrzej.
Tym sposobem przeszliśmy całą grę. Ja się z wami żegnam, z tej strony TheWhiskas, Patryk i Krystian Marzaca.
Chuj, nara.
Żegnamy się, nara.
Cześć.